Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. To tygodniowy vlog i mam nadzieję tym razem, że te tygodniowe vlogi będą pojawiały się, jak słychać, co tydzień w sobotę. Więc tak, dzisiaj mamy poniedziałek i mam troszeczkę spraw do załatwienia na mieście, bo chcę Wam nagrać haul lumpeksowy, chcę Wam nagrać też, co tam ciekawego w Rossmannie można kupić, bo wiem, że niedługo jest promocja. I w sumie no, zabiorę Was ze sobą do tego lumpeksu, zabiorę Was ze sobą też do Rossmanna, ale nie wiem, czy będę w Rossmannie nagrywać, no bo wiecie, <laughs> za dużo znajomych twarzy. <laughs> No zobaczymy. Więc zapraszam. Jakby ktoś zastanawiał się, jaki mam outfit, to właśnie tak wychodzę na miasto. Czarny t-shirt, skóra ramoneska jeszcze kupiona bodajże w tym roku w H&M-ie, ten czarny t-shirt nie pamiętam. I spodnie z TK Maxa, buty Fila. Widzicie dobrze. No, więc tak prezentuje się outfit na dziś. No i zgadnijcie co, dopiero wyszłam i już zaczął padać deszcz, więc jadę samochodem. <laughs> Serio. Ja to mam farta, no naprawdę mam farta. Cześć, witajcie właśnie we wtorek, więc tak, jeśli chodzi o mój mocny makijaż, to właśnie przed chwilą nagrałam Wam, co warto kupić na promocji w Rossmannie, bo jak wiecie, właśnie ona trwa do 30 września. No ale wczoraj obiecałam, że podzielę się z Wami moimi zdobyczami lumpeksowymi. Nie nagrywam osobnego filmu, bo stwierdziłam, że jest ich tylko 4, więc nie warto poświęcać temu całego filmu. I tak też chciałabym zaznaczyć, że dlaczego zrobiłam zakupy w second handzie. Uważam, że rzeczy zasługują na drugie życie. Tak więc sama się nie spodziewałam, że takie rzeczy znajdę w tym lumpeksie. No zresztą zaraz zobaczycie. Ale tak, ogólnie z reguły nie kupuję swetrów w lumpeksach, bo często są takie zmechacone i dosyć takie nieładne po prostu, takie już wymiętolone i uważam, że akurat chyba swetry to nie zawsze zasługują na drugie życie. Nie wszystkie, może tak, ale ten znalazłam wyjątkowo bardzo ładny. Jak widzicie, o, widzicie teraz, taki sweterek z takimi tymi, jest kolorystycznie bardzo jesienny i jest to sweterek z Topshopu za 20 zł. Jest bardzo ładny. Jak będę kręcić jesienne stylizacje, to na pewno go wykorzystam. Kolejną zdobyczą, jak już wiecie, ćwiczę. Lubię świat fitnessu, interesuję się nim, ćwiczę i tak dalej. Kupiłam sobie taką bluzeczkę sportową. Ona kosztowała 14 zł i ta bluzeczka jest z New Balance.
Uuu, widzicie? New Balance, Topshop, same dobre firmy. Tutaj już tak trochę przygotowana zdradzę Wam rąbka tajemnicy, co się będzie działo w grudniu na moim kanale, ponieważ na pewno będą tam kręcone vlogmasy. I na te vlogmasy to jest no name bardziej bluzeczka, ale chodzi mi o sam nadruk. Jest prześliczny, na pewno będzie fajnie się w niej nagrywało na vlogmasach. Zresztą jeszcze zobaczycie, bo już coś tam zaczynam planować. Ona kosztowała 10 zł. I ostatnia moja zdobycz w tym lumpeksie, ta myślę, że Wam się bardzo spodoba, bo jest to sweterek za ile? Za 20 zł z Armaniego. Tak wygląda. I jest to dokładnie Emporio Armani. Takie rzeczy u mnie w mieście. Sama jestem w szoku, że znalazłam takie rzeczy, bo nie ukrywam, mieszkam w małym mieście. Często takie fajne zdobycze lumpeksowe, jak oglądałam na różnych kanałach, bardziej widziałam, że te dziewczyny szukają tych rzeczy w dużych miastach, typu Warszawa, Wrocław. A ja w takim moim małym miasteczku, gdzie mieszka 25 tysięcy mieszkańców, nie sądziłam, że takie zdobycze znajdę w lumpeksie, zwłaszcza Armaniego. No kurczę, serio, spędziłam w nim 2 godziny, a wydałam 60 zł, kupiłam 4 fajne rzeczy. Jeśli chodzi o promocję w Rossmannie, powiem Wam, co kupiłam, a filmik i tak będzie troszeczkę bardziej rozszerzony, więc pokażę Wam, co kupiłam, ale no, nie uchylę więcej rąbka tajemnicy niż pokazanie tego, co kupiłam. Tylko czekajcie, bo muszę tu zebrać, bo właśnie kręciłam ten filmik i muszę zebrać to, co ja kupiłam teraz. Teraz kupiłam to. Dobra. Kupiłam pędzelki z Lovely. Kupiłam mój ulubiony podkład z Rimmela Lasting Finish. Kupiłam rozświetlacz z Lovely i puder bambusowy również z Lovely. Więc już możecie się spodziewać, że dużo Lovely będzie na tym filmiku. Więcej nie uchylę. Jeśli podoba Wam się ten makijaż, to prawdopodobnie ten filmik już jest na kanale. Witajcie, mamy już czwartek i dzisiaj plan dnia jest taki, że idę wieczorem na ćwiczenia, stąd ta już ćwicząca koszulka. Sorry za ciężarówki, które jadą po ulicy, bo mieszkam przy ulicy niestety. No i ogólnie przedwczoraj miałam taki cały dzień, gdzie nagrywałam, nagrywałam, nagrywałam. Wczoraj miałam taki dzień, że kompletnie nic mi się nie chciało, serio. A dzisiaj mam dzień, że te wszystkie filmy, które nagrałam dla Was, ja je po prostu właśnie mam zamiar zmontować. Ogólnie ten wiatrak powinien już dawno zostać schowany. Serio, jest tak zimno na dworze.
No to już prawdziwa jesień, naprawdę prawdziwa jesień. Czego się nie robi do filmu? O, dobra, teraz jestem mniej więcej na poziomie waszym. Tak w ogóle to pomyślałam sobie, że podsumuję też te wakacje, ponieważ mamy już 19 września, tak. I miałam lecieć do Hiszpanii. Niestety ten wyjazd nie wypalił. Nie będę mówić tutaj, no, przyczyny osobiste, zresztą w tym roku też mój chłopak idzie na studia, więc ma więcej jakby takich wydatków związanych ze studiami, czyli trzeba kupić laptopa, trzeba, wiecie, ogarnąć mieszkanie, czy tam akademik. No i wiecie, trzeba dużo rzeczy kupić takich na start. Ale dobra, miałam opowiadać Wam o wakacjach, bo miałam lecieć do Hiszpanii. No i niestety ten wyjazd właśnie ze względu na to nie wypalił. Już mieliśmy lecieć, ale jednak, no trudno, ogólnie. Ale z tego, co tak sobie rozmawialiśmy, no to w przyszłym roku przez te pieniądze, które udało się jakby zaoszczędzić w tym roku na ten wyjazd, przerzucimy na następny i wiecie, ten wyjazd następny będzie taki bardziej wow. <laughs> Mam nadzieję, że będzie taki wow. I w sumie też tak w ramach takiej, no nie wiem, rekompensaty, nie wiem, spełniam jedno ze swoich marzeń w grudniu, więc na pewno jak będę kręciła jakieś vlogmasy, to Wam opowiem. A i ogólnie co roku tak jakby też podsumowuję swoje wakacje na blogu, także wejdźcie na bloga, już na dniach będzie tam wpis o tych wakacjach i o może planach na przyszłe. Więc ja siadam do montowania, niedługo na ćwiczenia, no i potem chyba do Miłosza. Taki będzie plan na dziś. Sorka, że tak z góry, ale kochani, to właśnie już ten moment, że wychodzę. Miałam wychodzić wieczorem, ale wychodzę już teraz, jest godzina 16. Loczki zaplotłam wcześniej, może nie aż tak dużo wcześniej. No, ale to jest mój sposób na... Co myślicie? Tutaj jeszcze troszkę zaraz wezmę szczotkę i poprawię. Ale chodzi o ten efekt loków. Aha, no i jeszcze chciałabym też ostrzec, że nie wszystkim takie loczki mogą wyjść. Ja mam bardzo łatwo podatne włosy na kręcenie się, więc wystarczyło kilka godzin w warkoczu, nie wszystkim to może wyjść, więc no nie obiecuję, że ten sposób sprawdzi się i tobie, ale jeśli macie podatne włosy na kręcenie, to jak najbardziej polecam coś takiego. Cześć, zauważyłam, że nie mam zakończenia tego vloga, więc chciałabym się z Wami dzisiaj pożegnać. Mamy dzisiaj sobotę, jestem bez makijażu, bo dopiero wyszłam spod prysznica, ubrałam się i będę się szykować do wyjścia. Dlaczego jest inna jakość? Ponieważ Widzicie to? Widzicie to? Ten telefon dead. Więc uczcijmy to minutą ciszy dla tego telefonu. Po prostu kiedy macie telefon i schody, nie idźcie z telefonem w ręce na klatce schodowej. Serio, trzeba się rozweselić nowiutkim <laughs> telefonikiem i wydaniem kolejnych pieniędzy, nie? Ale masakra, tak mi szkoda tego telefonu, bardzo go lubiłam, bardzo go lubiłam, no ale trudno, no co ja mogę zrobić, więc żegnam się z wami, mam nadzieję, że <laughs> następny tydzień będzie lepszy. Pa!